Skacze zając, skacze pomalutku, przykucnął za płotkiem, hop i już w ogródku. Kic, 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 cichutko, skrada się do domu, każdemu zostawia prezent pod choinką.
Święta Wielkanocne z jajkiem i zającem, słoneczne, pachnące święta wielkanocne. Święta Wielkanocne z jajkiem i zającem, słoneczne, pachnące święta wielkanocne.
Nadia. Mikrofon.
Witajcie, przyjaciele mili, ten wielkanocny czas na miłe przedstawienie
Zapraszamy
Was.
Ale.
Alleluja, alleluja, wielka radość serce płynie. Spotkaliśmy się tu jak w prawdziwej rodzinie.
Co?
Co ty tak poważnie? Wielkanoc to czas radości.
Czas?
Czas na zabawny czas dla naszych miłych gości.
Dostał Jaś od mamy farbki całkiem nowe. Wymalował na trzech jajkach wzorki kolorowe. Ułożył pisanki w świątecznym koszyku, a te się przechwalały i to w wielkim krzyku. Jestem.
Jestem w paski, a ja gwiazdki.
Na mnie.
Na mnie kulka złota.
Jakie?
Jakie wzory i kolory.
Prze.
Piękna robota.
Na przechwałkach, dyrdymałkach minął dzionek cały.
Pisanki, pisanki, jajka malowane, nie ma Wielkanocy bez ładnych pisanek. Pisanki, pisanki, jajka kolorowe, malowane,
Bajki pisankowe. Na jednej kogucik, a na drugiej słońce. Śmieją się na trzeciej laleczki tańczące, na czwartej kwiatuszki, a na piątej gwiazdki. Na każdej pisance piękne opowiastki. Ja piękniejsza. Ja śliczniejsza.
Wnet się posprzeczały.
Zając długie uszy ma, tra la la, tra la la. Nosek słodki, oczka dwa, hopsa, hopsa, sa. Każdy zając skacze hop, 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 hop. Jeden skok, drugi skok, teraz wszyscy hop. Zając długie uszy ma, tra la la, tra la la. Nosek słodki, oczka dwa, hopsa, hopsa, sa. Każdy zając skacze hop, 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 hop. Jeden hop, drugi skok, teraz wszyscy hop. Każda ładna, każda zgrabna, chociaż każda inna. Żadna z was się o piękneństwo kłócić nie powinna.
Dobrze radził mądry szarak, ale nic nie wskórał. Powiedz.
Powiedz, która z nas ładniejsza. Powiedz szybko, która. Ten mały nasz baranek wszyściutko ma wełniane. Laj, la, laj, la, laj, la.
Głośno.
Laj, La, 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 la. Wełniane ma trzewiczki, wełniane rękawiczki. La, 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 la. La, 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 la. Co tu robisz, baranku? Chłodno dzisiaj od ranka. Chmurki w niebie jak pianka. La, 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 la. Wełniane ma trzewiczki, wełniane rękawiczki. La, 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 la. La, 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 la. Ten mały nasz baranek wszyściutko ma wełniane. La, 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 la. La, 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 la.
Baranek, Dosyć.
Dosyć tego.
Chodźcie.
Chodźcie tutaj.
O co?
O co się kłócicie?
Ja mam.
Dla was tacie niesie.
I dał jajkom życie. Potoczyły się pisanki do siebie bliziutko, coś szeptały między sobą, lecz bardzo cichutko. Jak mi?
Jak mi dobrze, jak radośnie. Powiem wam na uszko, że zaczęło we mnie pukać maleńkie serduszko. I ja także czuję, jakieś dziwne ruchy czuję sobie.
Mądre.
Mąż skorupkę sztuka, może malusieńki dziobek.
Pękły wszystkie trzy pisanki, a kurczaczki małe z jajek się wygramoliły.
To jest.
Amelka. Jaki?
Jaki świat wspaniały.
Jaki? Piękny.
Jaki piękny.
Jaki wielki.
Amela. Jaki kot?
Jaki kolorowy.
Wszystko?
Wszystko widzę, słyszę, czuję.
Jestem.
Jestem całkiem nowy.
Zapomniały o swej kłótni, bo przyznacie sami, że pisanki były przecież tylko skorupkami.
Skorupkami.
Wesołych świąt Wielkanoc!
Wielkanocy!
Pięknie.